Ja bym chciała w mowie sądowej podkreślić wysoką społeczną szkodliwość obu zarzucanych mu czynów, w szczególności czynu drugiego. Co do pierwszego, a mianowicie posiadania w swoim domu i uprawy konopi indyjskiej, należy wskazać na dużą ilość i okres, w jakim oskarżony tego czynu dokonał, a mianowicie jest to okres 3 lat. Przez 3 lata uprawiał konopie indyjskie w swoim domu, kupował odpowiednie preparaty, aby te konopie we właściwy sposób pielęgnować, ba nawet założył swego rodzaju dziennik upraw i w wyniku tej hodowli uzbierał prawie 2 kg suszu, które zresztą sam przygotował z wcześniej uprawy. Co do drugiego czynu, Wysoki Sądzie, jak już biegły w swojej opinii informacyjnej wskazał, nie jest możliwe, aby, tak jak wskazuje oskarżony, te zdjęcia przypadkowo się zapisały ze stron. Te zdjęcia zostały szczegółowo pogrupowane, szczegółowo płyty następnie opisane przez oskarżonego, ba nawet ze wskazaniem dzieci, czyli było tutaj ewidentna selekcja materiału, który oskarżony uprzednio ściągnął ze stron internetowych. Jeżeli patrzeć na aspekt zawartości tych zdjęć, to można wskazać, że są to zdjęcia o wysokiej perwersji, ponieważ zdjęcia pornograficzne z udziałem małoletnich co do zasady doktryna dzieli na trzy części. Zdjęcia, które przedstawiają nagie zdjęcia, ale są to zdjęcia dzieci, które często nieświadomie rodzice wrzucają na Facebook czy inne strony społecznościowe, czyli zdjęcia zrobione przypadkowo, a niestety zdjęcia, które dostały się do rąk osób, które je wykorzystują w zupełnie innych celach niż zostały zrobione. Drugą grupą zdjęć są zdjęcia, które zostały specjalnie wyreżyserowane, a przedstawiają pornografię dziecięcą. I trzecia grupa zdjęć są to zdjęcia również wyreżyserowane, przedstawiające pornografię dziecięcą, ale tak zwaną twardą pornografię, czyli przedstawiające akty seksualne, czyli czynności seksualne z udziałem dzieci.